Tegoroczny luty, jak wszystko wskazuje, zapisze się jako miesiąc anomalnie ciepły, bo odchylenia temperatury są w całym kraju dodatnie i maksymalne wartości osiągają plus 4,4 stopnia Celsjusza. Najbliższe dni nie wskazują na to, aby ta sytuacja miała ulec zasadniczej zmianie. Dzisiaj przez Polskę przemieszcza się zatoka z chłodnym frontem atmosferycznym, dając większe zachmurzenie i opady deszczu, deszczu ze śniegiem i śniegu, głównie już na południowym wschodzie kraju. W nocy i jutro nad ranem przemieszczać się będzie wtórny front atmosferyczny, przynosząc po przejściowej poprawie ponownie większe zachmurzenie i słabe opady deszczu, deszczu ze śniegiem i samego śniegu. Ale od południowego zachodu rozbuduje się już wyż, który swoje centrum znad Francji przemieści nad Litwę i ten wyż przyniesie zanik opadów i więcej słońca na obszarze naszego kraju. Jeśli spojrzymy na mapy zachmurzenia, to w sobotę jeszcze sporo chmur na obszarze naszego kraju, ale już kolejne dni będą przynosić więcej słońca. W sobotę jeszcze gdzieniegdzie wystąpią słabe opady deszczu i śniegu związane z tym wspomnianym frontem wtórnym, ale już prognozowany jest stopniowy zanik opadów. Najdłużej te opady utrzymają się na południowym wschodzie kraju i będą to opady deszczu, a w samych górach, w Karpatach, w Bieszczadach będą występowały opady śniegu. Temperatura powietrza będzie miała charakterystyczny przebieg dobowy z maksimum w dzień osiągającym około 8, może lokalnie gdzieś około 10 stopni Celsjusza i minimalnymi wartościami nad ranem około kilku stopni poniżej zera na obszarze całego kraju. Wyjątkiem będą regiony podgórskie Karpat, gdzie tu na przykładowym meteorogramie możemy zobaczyć, że w tych rozpogodzeniach nocnych na obszarze szczególnie Podhala temperatura w nocy może spaść do około minus 10 stopni Celsjusza. Wiatr się uciszy, osłabnie zarówno jego średnia prędkość, jak i również nie będzie porwisty.
Wyż pozostanie z nami niemal przez cały najbliższy tydzień, jak widać również na przykładowym meteorogramie. Mamy tu cały czas wysokie ciśnienie. Jedynie około środy przejściowo pochmurzy się i mogą tu wystąpić gdzieniegdzie zarówno słabe opady deszczu, deszczu ze śniegiem, jak i samego śniegu.